Ej, ziomeczki, obczajcie, jaka jest jazda. Aktualnie znajduję się na serwerze, na Milionowicach, sam z Juli. Przygotowałem w swoim ekwipunku kilka rzeczy, które pomogą mi udawać opętanego prank na Juli. Tego jeszcze nie było, słuchajcie, bo Juli nie ogarnia tego, że przecież my kiedyś robiliśmy takie pranki, udając, że ktoś jest opętany, wpakowując kogoś do pierdla, denerwując go przez cały dzień. I teraz mamy między innymi, słuchajcie, sypki śnieg, który sprawia, że wiecie, ktoś może się zamrozić. Mam obsydian, mam kratę, więc mogę zbudować więzienie dla Juli. Mam, słuchajcie, zapalniczkę, mam na przykład potkę na Poisona. Oczywiście zaraz się odciszę, pójdę do niej i będę udawać, jak gdyby nigdy nic, ale zarazem będę ją wkurzał. Zacznę z nią gadać i na przykład rzucę jej potkę na Poisona i będę mówił, że zasługuje na to i tak dalej. Będę udawał przed nią totalnie opętanego, jak gdybym nie był sobą i zobaczymy, czy Juli się wkurzy i czy będzie w stanie przykładowo zerwać ze mną w Minecrafcie. Oczywiście subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, no i dzwonek, jeżeli jeszcze nie dzwoneczkujecie. Gościu. Gościu, serio? O, co tutaj robisz?
Ej, rozmnożyłam nam kota.
Rozmnożyłaś kot? O, jaki fajny kot. Ale wiesz co, nie podoba mi się ten budynek, podpalę go w sumie. Nie.
Ej, co ty robisz?
No ale po co on ma tutaj być? Brzydki budynek, nie podoba mi się.
Przestań!
Ja nie chcę, aby ten budynek w ogóle tutaj był, tak? No po co on ma tutaj być?
Dobrze ty się czujesz?
No ale co, no kurde, ale chcesz, żeby tutaj...
No co ty robisz? Tu są zwierzęta!
Ale taki... Ale to wygląda jak taki śmieciowy budynek, który nie wiadomo w ogóle po co tutaj jest.
Ty jesteś śmieciowy.
Dobra, ja nie rozumiem, jakby ja bym go w ogóle rozwalił. Ja, wiesz co, a może w sumie, patrz, byśmy tutaj zrobili tak, tutaj zrobili tak, tutaj...
Co? Ale my go przecież razem budowaliśmy. No.
Ale on nie jest nikomu do... W ogóle, wiesz co, tak się zastanawiałem. Co ty na to, abyśmy w ogóle wysadzili całą tą wioskę?
Co? A dlaczego?
No ona jest brzydka, różowa.
Co ty jesteś jakiś...
Nie patrz, na przykład tutaj w ogóle to już, wiesz co, już zacznę to normalnie podpalać, bo to jest drewno, szybko się tutaj zjara, będziemy mogli w tym miejscu postawić jakąś willę Elvisa albo Agentixa kolejną.
Przestań! No ej! Nie, dlaczego ich wille? A ale co ci się tu nie podoba?
No bo kurczę, no... No a podoba ci się to, co tutaj jest?
No?
Ty, weź co, może zjedz Snickersa, bo tobie coś odwala.
Ale tobie też się...
Masz tutaj potkę, weź się normalnie tutaj, no weź się tutaj nią najedz, bo naprawdę denerwujesz mnie ostatnio.
Co ty? Ej! Co ty robisz?
Normalnie bierzesz i mnie tutaj denerwujesz, no.
Ale... <laughs>
A ten dom, w ogóle kto ci pozwolił tak wykończyć ten dom? No fatalnie to wygląda, wiesz co?
No ale ja się... Co ty robisz?
Ja, ej, w ogóle ja mam
Ale tobie się podobało, o co ci chodzi w ogóle? I czemu ja cały czas jestem zatruta?
w ogóle świetny pomysł. Ja mam w ogóle świetny pomysł. Słuchaj, może ty za zbudowanie tego wszystkiego poszłabyś za karę do więzienia.
Co? Co?
No, co ty na to?
A dlaczego?
No za to, że tutaj zepsułaś, patrz, no widzisz, żeby tutaj było ładnie, no różowe rzeczy.
Ej, ja mam dwa serduszka. Czemu żeś mnie otruł?
No utrułem cię, no bo na to zasługujesz tutaj, no kurczę, no robisz jakieś dziwne rzeczy w ogóle, a te konie, po co tutaj są konie?
No.
Nie rozumiem, wiesz co, ja chyba wezmę te konie, Wezmę go i przeniosę, bo akurat konie mogłyby się tutaj przydać, więc weźmiemy jednego, weźmiemy teraz od razu na...
Nie! Co robisz? No. Ej! No chodź tu.
No ale co?
Nie!
No ale co? No ja tutaj zrobię tak, żeby na No to rozklep.
Co ty? Bo cię rozklepię zaraz, no przestań!
My zrobimy tak, żeby na Milionowicach nastał w końcu porządek, żeby było...
Okej. Słuchajcie, to jest dopiero nasz początek pranka. Ja się w tym momencie wyciszyłem, oczywiście lecę po swoje itemy, ale Juli się chyba naprawdę wkurzyła. Ja dawno nie widziałem jej, słuchajcie, tak wkurzonej. Ja wiecie, no tylko udaję tutaj opętanego, że zabieram konie, że mówię, że niby mi się nie podoba, że ma iść do pierdla, ale słuchajcie, no to jest mega grube. Ona mnie rozklepała w trzeciej minucie filmu, więc chyba naprawdę znalazłem jej tutaj za skórę. Dobra, odciszę się w tym momencie. Ty, co ty w ogóle sobie myślisz? Ty myślisz, że ty możesz mnie rozwalać? Żebym ja ciebie zaraz nie wziął i tutaj...
No bo żeś mnie już zdenerwował, no bo co ty robisz w ogóle?
Żebym ja ciebie tutaj zaraz nie wziął i nie rozwalił. A strzały gdzie są? Oddawaj moje wszystkie itemy. O, tu są strzały. Nie, wiesz co, ja cię wyjaśniam. Ja cię w tym momencie wyjaśniam. Oj, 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 chyba ktoś został wyjaśniony.
To... Ja pierdzielę, dobra, ja...
O, chyba ktoś został tutaj wyjaśniony. Wiesz co, powinnaś iść naprawdę siedzieć, ale ja będę dobry dla ciebie. Nie zabiorę tych itemków. Dam ci szansę, żebyś mogła po nie tutaj przyjść i żebyś mogła sobie je tutaj odebrać ładnie, grzecznie.
<laughs> Już mnie zaczynasz denerwować, nie?
Wiesz co, będziemy musieli jeszcze pogadać o tym, aby zniszczyć to miejsce. Naprawdę, bo jakby
No ale dlaczego? Jak ty się w ogóle zachowujesz? Co ty robisz? Tutaj coś palisz?
moim zdaniem to nie powinno tak wyglądać. Ewidentnie, wiesz co, ja nie mam teraz czasu, potem wezmę te konie, bo one powinny żyć normalnie tam w Milionowicach przy lodowcu.
Ale...
Dobra, ej, wiesz co, ty dzwonisz, to ty dzwonisz, nie mam czasu, cześć.
No ale dlaczego?
Dobra, słuchajcie, udaję, że sobie oczywiście tam idę, wiecie, żeby zniknąć z jej obszaru widzenia. I teraz tak, wykopiemy tutaj, słuchajcie, o kurde, nie zebrałem łopaty, Juli chyba zabrała moją łopatę, ale to nic, słuchajcie, nie szkodzi. Zrobimy sobie normalnie tutaj ładnie, pięknie dołeczek i spróbujemy Juli wrzucić do sypkiego śniegu. Nie wiem, czy ona będzie wiedziała w ogóle, jak z tego sypkiego śniegu się wydostać, więc może być dość zabawnie, naprawdę może być tutaj dość zabawnie. Ja mam ze sobą 3 wiaderka tego sypkiego śniegu, więc teraz tak, wywalimy jedno. Wywalimy drugie i wywalimy od razu trzecie wiaderko. A teraz oczywiście do tego wszystkiego, słuchajcie, byśmy, myślę, postawili tutaj trochę obsa. Tak, ja myślę, że słuchajcie, żeby ona nie miała tutaj za bardzo jak uciec, to normalnie postawimy obsik wokół, to nie będzie więzienie, słuchajcie, nie, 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 aczkolwiek do końca tego odcinka jeszcze będę chciał ją wpakować do pierdla. Wiecie, skoro już udajemy opętanego, no to jak najbardziej myślę, że siłą możemy ją do więzienia jakiegoś tutaj wcisnąć. Dobra, jest tutaj obsydian? Jest. I teraz tak, ja oczywiście muszę się tutaj ładnie, pięknie wykopać, żeby ją wyrzucić do tej kratki. No to niestety, ale nie będzie na pewno najłatwiejsza rzecz na świecie. Chyba że... Ej, mam dobry pomysł, jak ją tutaj wrzucić. Jeżeli ona wejdzie do tego tunelu, słuchajcie, to już nie będzie w stanie z niego wyjść, bo po prostu przepchnę ją dalej i wpadnie do tego sypkiego śniegu. Dobra, no to co? Idziemy do niej i oczywiście mówimy, że ej, przepraszam, ja nie chciałem, nie wiem, gorzej się poczułem, mam dla ciebie prezent, tak? No i oczywiście pokażemy jej właśnie to oto wspaniałe miejsce. Ty, wiesz co, ja jednak cofam, ja jednak nie chciałbym rozwalać tego miejsca. Te konie tutaj, tego konia, gdzie on jest tutaj?
Proszę mi konia przyprowadzić.
Tutaj jest koń, dobra, już go biorę. Ja w ogóle tego konia chyba nawet nie brałem. Czy, dobra, może go brałem, jeśli tak, to przepraszam, ale wiesz co, ja mam prezent na przeprosiny.
Brałeś go.
Chodź, zbudowałem tutaj specjalnie fajne miejsce na randkę i w ogóle, wiesz, tak romantycznie.
Nie, bo ty znowu coś zrobisz, znowu coś podpalisz albo mnie podpalisz.
Jak pod... Dobra, chcesz zapalniczkę?
No bo taki właśnie jesteś.
Patrz, masz zapalniczkę, masz zapalniczkę. Nie mam jak cię podpalić. Nie mam jak cię podpalić.
Dobra, idź.
Dobra, patrz, ja przygotowałem tutaj naprawdę mega fajną rzecz. Musisz koniecznie tutaj ze mną pójść i ci pokażę. Specjalnie przygotowane takie właśnie urocze miejsce. Patrz, musisz wejść tutaj do środka tego tunelu.
To jest urocze. Nie, ja tam nie wejdę, bo ty znowu coś zrobiłeś.
Nie, ale... Dobrze, spójrz na to. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
No nie ma nic. No przecież gdyby było, to bym ci powiedział, no nie?
No ja pierdzielę, no jaś!
O! Chyba ktoś wpadł do sypkiego śniegu, czy mi się tylko wydaje? O nie, sypki śnieg w Minecrafcie. Ojej, chyba ktoś dostaje tutaj obrażenia, czy też mi się tylko wydaje? Ty, co ty? Rozwaliłaś sobie ten sypki śnieg?
Rozwaliłam sobie ten sypki śnieg, możesz mnie wypuścić?
Co ty? Co ty? A dlaczego rozwaliłaś ten sypki śnieg, co?
No bo miałeś mi coś innego pokazać.
No, ale...
Dobra, nie chce mi się już, mogę już wyjść?
Ale ty miałaś się za... Dobra, to ja cię tutaj zostawię. Wiesz co, chyba musisz sama... A ty nie masz kilofa, tak?
No nie mam.
Ojej, ktoś nie ma kilofa. No wiesz co, powiem ci tak, no bardzo mi przykro. No tak się składa, że kurczę, ja na przykład kilof mam. I mógłbym ci tutaj pomóc, no. Ale nie wiem.
Nie.
Ale nie wiem, no czy na to zasługujesz, no kurczę, żeby rozkopać klocek nad twoją głową.
No jak zasługuję, to co ja zrobiłam w takim razie?
Nie wiem, no kurczę, gdybyś miała klocek nad głową, to może bym go rozkopał, ale go nie masz, więc ja nie wiem, co ty teraz robisz. Nie, nieważne, wiesz co?
Jezu, nie wytrzymam!
Nie, nieważne. Mnie tutaj nie było, cześć. Dobra, słuchajcie, ja teraz muszę poczekać chwilę, żeby Juli troszeczkę, wiecie, tam opadły emocje i spróbuję tak zrobić, aby ją normalnie zaprowadzić do pierdla. Albo będziemy, słuchajcie, ją normalnie tutaj bić, żeby ona miała pół serduszka i się zgodziła, albo wpadnę na jakiś inny pomysł, ale musimy ją zwabić do więzienia i normalnie ją tam zamknąć. Ja tylko szybko wam przypomnę o sklepie www.abra.yt. Teraz do każdego zamówienia dokładamy gratis jedną kozacką naklejeczkę, taką właśnie wlepkę Abra i Juli Team gratis, ale to jest tylko do wyczerpania zapasów, więc warto się pospieszyć. Czy zakupicie sobie bluzę, czy zakupicie sobie kubek, czy cokolwiek innego, normalnie taką naklejkę otrzymujecie gratis, więc wpadajcie www.abra.yt, pierwszy link w opisie tego filmu. Ej, wiesz co, ja tutaj patrzę na słońce i słońce daje mi znak, że nie powinienem cię odpuszczać.
No ej!
Ja rozwalam cię tutaj w tym momencie.
Przestań, mam jedno serduszko!
Nie, ja cię tutaj rozwalam. Ty zasługujesz na to, żeby być rozwalona za całość tego, co tutaj zbudowałaś.
Ja pierdzielę, no nie no.
Muszę cię zamknąć w więzieniu. Tak podpowiada mi intuicja, że jesteś aktualnie na Milionowicach szkodnikiem i po prostu takich szkodników trzeba się tutaj pozbyć. Nie zabiorę ci itemków, dlatego że i tak nie masz tutaj kilofa, więc nie miałabyś jak uciec, ale musisz oddać się w ręce policji. I musisz normalnie pójść siedzieć. Rozumiesz to, czy nie rozumiesz tego?
Nie.
A gdzie ty teraz jesteś? O, idziesz po itemki? Dobrze. Zbierz w takim razie itemki i idziemy do więzienia. Dobrze? Idziemy do więzienia? Pójdziesz do więzienia, czy nie pójdziesz?
Dobra, pójdę do więzienia, ale już...
Pójdziesz? Tam za tobą są itemki, ja nie zabrałem.
Ale odwalisz się?
Ale no co, nie no, muszę kontrolować potem, tak? Że ty... Ej, gdzie ty idziesz?
O miecz.
A tu są w ogóle jeszcze itemki. Patrz, leży jakaś rybka normalnie, kurczę, a to ciekawa sprawa. Normalnie chyba musisz wszystko... No patrz, tutaj jakiś obsydianik leży, a to w sumie ci zabiorę. Dlaczego miałbym ci nie zabrać?
No przestań!
No ale no ty, no gościu, co? Budki chcesz sobie wejść tutaj normalnie. Ej, ej, bo cię rozwalę. Bo cię rozwalę po raz kolejny. Chcesz tego? Chcesz tego? Mam cię rozwalić?
Dobra, no nie, dobra, ja wychodzę, wychodzę.
Oj, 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 no tak, no tak, ale jak to? No nie ale chodź, ja ci dam itemki.
Ja ci dam, ja ci już nie zabiorę itemków, chodź, musisz odzyskać itemki. Bo wiesz, one znikną, one po kilku minutach znikają, więc musisz je tutaj wziąć. Dobra, widzę tutaj mieczyk, ale pozwolę ci go zgarnąć. Pozwolę go zgarnąć i teraz chodź za mną, pójdziemy ładnie, normalnie do celi i rozumiem, że zgadzasz się na to, aby odsiedzieć wyrok w zamian za to, że zbudowałaś różowe miasto na Milionowicach, a to jest przecież miasto chłopaków.
No ale to był też twój pomysł.
Nie, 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 to jest miasto chłopaków. My musimy być męscy i nie możemy patrzeć na jakieś różowe budowle. No rozumiesz, ty zniszczyłaś męskość naszego serwera.
Dobra, podbiję ci ego, pójdę do tego więzienia.
Kumasz? No ego, żadne ego, po prostu my musimy szkodników serwerowych wyeliminować, tak?
Ego. Ty jesteś szkodnikiem.
No ale spójrz na ten lodowiec.
Ogólnie życiowym.
Widzisz, jaki wspaniały jest ten lodowiec? On jest bardzo, bardzo męski.
Dobra, sama się wpakuję do tego pierdla, weź mi to otwórz.
Zapraszam. Więzienie stanowe Milionowice. Kto tu wszedł, ten nie wyszedł. Tak, dobrze. Wybierzemy tylko ci tutaj cele, tak? Żeby nie było za łatwo, że ty to sobie tutaj, wiesz, normalnie pójdziesz. Nie, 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 no gdzie ty idziesz? Ja ci wybieram celę, tak?
Ja sobie sama wybiorę.
A którą sobie chciałabyś wybrać, co? No powiedz, którą. No? Tą?
Pierwszą, tą.
To jest cela trzecia, wiesz o tym.
A to trzecią.
Nie, no chciałaś pierwszą, chodź tutaj do pierwszej. No chodź, taka byłaś chętna do pierwszej. Zobacz, popatrz, popatrzysz sobie. Patrz, tutaj fajna cela, podoba ci się? Chciałabyś tutaj siedzieć, czy nie? Nie chciała. A gdzie ty poszłaś? Co, ty już zwiewasz? No co, chcesz tutaj siedzieć, czy nie chcesz tutaj siedzieć?
No mogę tu posiedzieć, no.
No dobrze, to nie będziesz siedziała. Skoro chcesz tą, to nie będziesz w tej siedzieć. Zobaczymy celę czwartą. O, patrz, a ta czwarta ci się podoba? Oj nie, tu jest dziura jedna i tu jest dziura druga. Nie możesz niestety tutaj być, więc w takim razie...
Dobrze, wróćmy do tej pierwszej celi.
Cela trzecia, może cela trzecia. Nie, nie możesz być w pierwszej, bo ty chcesz w niej być. Więc w niej nie będziesz. Co ty rozwalasz? Czemu ty rozwalasz skrzyneczkę? Ja wiesz, że ja to widziałem.
<laughs>
Dobrze, chodźmy dalej, chodźmy dalej. Zobaczymy może celę w takim razie piątą. Patrz, fajna, podoba ci się ta piąta cela?
Może być, już obojętnie, tylko daj mi święty spokój.
Dobrze, nie ma tutaj drzwi, więc ja w takim razie tutaj wykopię drzwi i musimy ustalić wyrok dla ciebie. Dobrze, nie no, musisz tam wejść. Przecież, no co, nie będziesz siedziała na korytarzu, idziesz normalnie siedzieć. Jest tutaj jakaś dźwignia, jest tutaj dźwignia, nie ma dźwigni.
O!
Dobrze, w takim razie ja stawiam tutaj drzwiczki, okej, działa, działa, dobrze, fantastycznie. Zrobimy tutaj okienko w ten sposób, ja mam tutaj kraty, więc będziemy mogli się tutaj porozumiewać. Dobrze, chciałem się zapytać, czy ty w ogóle wiesz, za co siedzisz aktualnie?
No nie, właśnie nie wiem i w tym problem.
No dobrze, no a co powiesz na to, że zniszczyłaś męskość tego serwera i zrobiłaś różowe budowle?
Ja nic nie zniszczyłam, to ty żeś wymyślił, to był też twój pomysł.
Ale jaki? To nie był mój pomysł, żeby były różowe rzeczy.
Nie, w ogóle.
No na pewno bym nie wpadł na pomysł, abyś budowała różowe rzeczy. No nie, no to raczej już ty. Dobrze, w takim razie czujesz się winna, czy nie czujesz się winna?
Nie, nie czuję się winna.
Dobrze, kara będzie dłuższa. W takim razie ile dni minecraftowych będziesz siedzieć? Ile byś chciała?
No ale czemu ja mam tu siedzieć w ogóle, za co?
No...
Za to, że żeś sobie wymyślił coś.
No, zepsułaś ser... No, co ty robisz? Czemu ty szukasz rzeczy? Nie wychodź, nie wychodź, bo będziesz dłużej siedziała. Nie będziesz dłużej siedziała. Chcesz dłużej siedzieć?
No i co? Nie zadziałało? Wracaj tam, wracaj tam do celi w tym momencie. Wracaj tam do celi, w takim razie ja cię tutaj zamykam. Dobrze, ustalmy. 2 tygodnie minecraftowe ci pasują, czy nie pasują?
Może być, no już wysiedzę, ale potem wychodzę z serwera i już nie wracam.
Dobrze. Aha, czyli opuszczasz serwer i nigdy nie wrócisz, tak?
Tak, tak.
Mhm, dobrze, wspaniale. I wtedy zostawisz nas w świętym spokoju i serwer znowu będzie męski, tak?
Tak. Dokładnie tak.
Ale to wiesz, że teraz mogłabyś wyjść z serwera, nie? I nie odsiadywać tego wyroku.
No ale dobra, odsiedzę, odsiedzę, żebyś miał satysfakcję i wychodzę.
A, dobrze, dobrze, to w takim razie spokojnie, ja ci tutaj daję twoją rację żywnościową i widzimy się w takim razie za 2 tygodnie.
Mhm.
Tam jajkami to sam możesz rzucać. Dobrze, żegnam w takim razie, przemyśl swoje błędy, pomyśl o tym, co źle zrobiłaś, a ja żegnam.
Elo.
Ej, dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że trochę przesadziłem, bo Juli się naprawdę wkurzyła. Jeżeli ona normalnie, wiecie, mówi, że nie będzie wracać na serwer, to chyba jest trochę grubo. Nie wiem, czy nie powinienem jej przeprosić, bo to naprawdę było już trochę mega niemiłe. Subskrybujcie kanał w każdym razie, zostawcie łapeczkę i dzwoneczek oraz wpadnijcie na sklep www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Są oczywiście naklejeczki do każdego zamówienia, ale tylko do wyczerpania zapasów, więc warto się pospieszyć. A my wam życzymy dobrego odcineczka, eleczko i pół!